Sekretarz stanu w Kancelarii Prezydenta RP, witam serdecznie. Witam zarząd spółki Anwil i wszystkich pracowników Anwilu. Witam przedstawicieli mediów. Panie prezydencie, proszę o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, dziękuję bardzo panu prezesowi Danielowi Obajtkowi za zaproszenie tutaj do Włocławka, do zakładów Anwil, po to, żeby zobaczyć historyczne zmiany, które tutaj następują. Zmiany o charakterze rozwojowym w ostatnich dniach, w ostatnich tygodniach bardzo dużo mówimy o inwestycjach, które chcielibyśmy, żeby były realizowane w naszym kraju i które są realizowane w naszym kraju. To jest przykład takiej inwestycji, która już jest w trakcie realizacji i która rzeczywiście zmieni w sposób zasadniczy pozycję rynkową zarówno samego Anwilu, jak i Orlenu, jeżeli chodzi o produkcję nawozów. Otóż, proszę Państwa, za nami trwa w tej chwili budowa trzech linii, które połączone razem doprowadzą do zwiększenia mocy produkcyjnych Anwilu Włocławek, jeżeli chodzi o nawozy, o 50%. To jest nowoczesna instalacja, na której generalnie w sumie mają być produkowane nawozy azotowe i inwestycja, której wartość inwestycyjna wynosi około miliarda 390 milionów złotych, a więc inwestycja bardzo duża, która ma być zrealizowana, jak planuje firma, do 2022 roku i w tym momencie będzie mogła ruszyć produkcja, która zaspokoi już w tym momencie większość zapotrzebowania naszego kraju, jeżeli chodzi o nawozy azotowe, a więc będzie to bardzo, bardzo istotna zmiana. Poza tym staniemy się również w przestrzeni europejskiej istotnym rzeczywiście już producentem nawozów azotowych, a rzecz jasna oznacza to również zwiększenie i portfela, i potencjału PKN Orlen i całej grupy kapitałowej. Więc bardzo serdecznie gratuluję panu prezesowi. Ta inwestycja, jak widać, jest realizowana. Bardzo serdecznie gratuluję państwu, załodze, która czeka na to, aż te prace zostaną ukończone, ale przede wszystkim, proszę państwa, chciałbym dodać jeszcze jedno. Otóż ten zakład dzisiaj, Anwil Włocławek, to jest ponad 1600 osób zatrudnionych. Po zrealizowaniu tej inwestycji kolejne ponad 100 osób znajdzie zatrudnienie w tym zakładzie, a więc będzie to oznaczało rozwój nie tylko pod względem technologicznym, nie tylko pod względem infrastrukturalnym, ale będzie to również oznaczało rozwój pod względem osobowym, kadrowym. Szanowni Państwo, podkreślam to wszystko, dlatego że mówimy właśnie o inwestycjach, o wielkich planach inwestycyjnych i o inwestycjach, które są nam teraz potrzebne do tego, by Polska rozwijała się jak najbardziej jak najbardziej dynamicznie. Proszę Państwa, to jest inwestycja w nowoczesne technologie. To jest zupełnie nowa produkcja, to jest jakość światowa, to jest światowy poziom technologiczny, to jest to, czego nasz kraj bardzo potrzebuje. Myśmy właściwie w ciągu ostatnich 30 lat bardzo niewiele takich inwestycji w Polsce mieli, a już wielkich inwestycji w przemyśle chemicznym i petrochemicznym było naprawdę, w zasadzie można mówić, że ich praktycznie rzecz biorąc nie było. Raczej w ciągu ostatnich 30 lat likwidowano niż budowano, czego przykładów można byłoby wiele wskazać, zwłaszcza na południu Polski. Dzisiaj ta tendencja jest zupełnie odwrotna. Dzisiaj tu w Anwilu Orlen buduje, azoty budują w Policach. To jest to, co się dzisiaj dzieje, to są te wielkie inwestycje, które są realizowane także w naszym przemyśle krajowym. To nie tylko infrastruktura komunikacyjna, o której ostatnio tak dużo mówimy, a więc centralny port komunikacyjny, kanał przez Mierzeję Wiślaną, rozwój dróg, o których także przed momentem mówiłem w Solcu Kujawskim, że droga S10 będzie finansowana ze środków budżetowych i że można się jej spodziewać o 3 lata szybciej niż to pierwotnie przewidywano, że taka jest decyzja rządu. Ale to są, proszę Państwa, także i wielkie inwestycje przemysłowe, z czego ja się ogromnie cieszę, bo to one wyznaczają rytm rozwoju kraju i wierzę w to, że dzięki temu ten rytm w najbliższych latach bardzo znacząco przyspieszy. Jeszcze raz bardzo dziękuję panu prezesowi, jeszcze raz bardzo dziękuję załodze Anwilu, tutaj jej przedstawicielom zgromadzonym i wierzę w to, że będziecie Państwo mieli coraz nowocześniejszy zakład.
Dziękuję bardzo, panie prezydencie. Proszę o zabranie głosu pana prezesa Daniela Obajtka.
Panie prezydencie, szanowni państwo, nie ma rozwoju gospodarki, nie ma rozwoju firmy, jeżeli nie realizuje się inwestycji. Zawsze nam przyświecał ten cel, realizować inwestycje. Mówimy tu o rozbudowie nawozów. To jest inwestycja, jak pan prezydent powiedział, która będzie kosztowała około 1 300 000 000, ale to nie jest też tylko wyłącznie inwestycja. To jest rozwój tego terenu. To jest rozwój tej firmy, to jest przedłużenie żywotności tego terenu. Tutaj we Włocławku pierwsza tona saletry zeszła w 1971 roku. Od tego czasu nie było tak kluczowych inwestycji. Więc podjęliśmy się tego zadania. Ale grupa Orlen bardzo mocno inwestuje. Grupa Orlen bardzo mocno inwestuje od 4 lat. To jest jeden z niewielu elementów, jedna z niewielu inwestycji. Inwestujemy w kraju, ale inwestujemy poza granicami.
Jeżeli mówimy o potężnych inwestycjach w kraju, to jest rozbudowa całej petrochemii. To jest rozbudowa tej petrochemii, której nie było tak naprawdę przez 30 lat. To jest rozbudowa petrochemii na wiele miliardów złotych. To jest budowa nowoczesnych olefin, które są sercem petrochemii. To jest budowa nowoczesnego fenolu, który był wybudowany w latach 70. To są pochodne aromatów i właśnie tu również, proszę Państwa, na 26 hektarach będą zlokalizowane pochodne aromatów.
Przypomniał sobie. Skojarzył.
To są, proszę Państwa, inwestycje w zakresie rafineryjnym. My musimy zdecydowanie pogłębić przerób ropy pod paliwa, by uzyskiwać produkty, które mają jak największą, proszę Państwa, marżę. My mamy jeden wielki taki siłę inwestycyjną w zakresie petrochemii, ponieważ mamy wkoło rafinerie, które stanowią wkład do rozwoju przemysłu petrochemicznego. Natomiast petrochemia to jest zawsze w każdym rozwiniętym kraju druga gałąź gospodarki. Więc musimy bardzo, bardzo mocno inwestować właśnie w rozwój petrochemii, w rozwój rafinerii, ale również inwestujemy w nowoczesne paliwa, również inwestujemy w transformację energetyczną. Również będziemy inwestować w wodór, ale również ten wodór inwestujemy, proszę Państwa. Inwestujemy również w mniejsze spółki, choćby Orlen Południe, Trzebinia. Tam prowadzimy rozbudowę, prowadzimy budowę jednej z pierwszej instalacji w Polsce glikolu, drugiej instalacji w Europie praktycznie. Będziemy produkować glikol, który będzie służył do produkcji wyrobów antybakteryjnych, antywirusowych. Również tam rozbudowywujemy moce biododatków do paliw. To też jest bardzo ważne, bo to zdecydowanie będzie nie tylko budowało całą grupę Orlen, ale będzie też ożywiało nasze rolnictwo. Wkład w nawozy to jest również, proszę Państwa, zdecydowanie budowanie bezpieczeństwa żywnościowego naszego kraju, co to czynimy. Proszę Państwa, Orlen to z jednej strony potężne inwestycje, które rozpoczęliśmy. Z drugiej strony to duże innowacje. Proszę Państwa, budujemy, już kończymy prawie jedną z największych, największą praktycznie bazę badawczo-rozwojową, tak by badania przełożyć na produkcję, by badania przełożyć na biznes, by badania przełożyć na optymalizację, by te badania przełożyć zdecydowanie na szerszy rozwój. Również bardzo mocno inwestujemy w detal, rozwijamy stacje, budujemy stacje, zwiększamy swoją sieć, ale również zwiększamy swoją sieć w kraju, ale i poza granicami. Dziś stacje Orlenu są wizytówką naszej gospodarki, zarówno w Polsce, jak i na świecie. Dziś bardzo mocno w to inwestujemy. Dziś również też, panie prezydencie, Orlen inwestuje w proces akwizycji, w proces budowy multienergetycznego koncernu. Koncernu, który będzie budował Polską gospodarkę, koncernu, który będzie mógł przeprowadzać również transformację energetyczną, koncernu, który będzie również mógł budować tą nogę energetyczną. I tak też robimy poprzez rozwój, poprzez inwestycje w Ostrołęce, elektrowni gazowej, ale również poprzez inwestycje zeroemisyjne źródła wytwarzania, choćby farmę na Bałtyku. Do tego nam służyły właśnie proces akwizycji. Te akwizycje mają służyć zdecydowanie wzmocnieniu, by w tej części świata powstała spółka multienergetyczna, która będzie rozwijać nowoczesne technologie, która będzie zdecydowanie ożywiać naszą gospodarkę, która zdecydowanie będzie jeszcze więcej inwestować. Panie prezydencie, bardzo dziękuję również za pomoc, bo Orlen to nie tylko firmy w Polsce, ale Orlen to również firmy choćby nawet na Litwie. Jest największy pracodawca na Litwie, Orlen Lituwa. Orlen to Czechy, Unipetrol. I dzięki współpracy pana prezydenta, dzięki ocieplaniu wizerunku mogliśmy niedawno świętować odbudowę torów do Rengen, jeżeli mówimy o samą Litwę. To był bardzo ważny krok, nie tylko ocieplający współpracę, ale to był bardzo ważny krok biznesowy, proszę państwa. Te tory niespełna 20 kilometrów to był potężne narzędzie logistyczne, byśmy mogli uzyskać większą marżę na naszych produktach. I to dzięki zaangażowaniu pana prezydenta. Bardzo dziękuję, panie prezydencie. Jak i również Unipetrol, to też spółka położona w Czechach. Tam też dokonujemy pewnych inwestycji, ale tam też mamy odpowiedni klimat polityczny, byśmy mogli realizować te inwestycje. Orlen bardzo dużo inwestuje. Orlen inwestuje dla samej firmy. Firma musi zarabiać, ale Orlen jest firmą narodową. Orlen inwestuje, Orlen jest czempionem polskiej gospodarki, ale Orlen również dzieli się z Polakami. Orlen również inwestuje w polski sport, tu w sport, ale również ten sport taki międzynarodowy. Przez to budujemy zdecydowanie większą rozpoznawalność marki. To jest zadanie biznesowe, budować rozpoznawalność marki. Ale proszę zobaczyć, zdecydowanie budujemy rozpoznawalność naszego kraju poprzez właśnie inwestycje w sport. Choćby ostatnio Formułę 1 czy też DTM-y. Bardzo mocno to budujemy, ponieważ budujemy markę i budujemy rozpoznawalność. Jesteśmy zaangażowani w wiele zadań społecznych. Wiele zadań społecznych. Nasza fundacja również jest zaangażowana. Jesteśmy bardzo mocno zaangażowani również w te społeczności lokalne. Jesteśmy bardzo mocno zaangażowani w kluby sportowe lokalne. Orlen też spełnia zadania społeczne. Bardzo dziękuję, panie prezydencie, za dzisiejszą wizytę. Jest to zaszczyt dla mnie, zaszczyt dla Orlenu, ale i zaszczyt dla tych wspaniałych ludzi, którzy Widzą, że Orlen inwestuje, widzą swoją przyszłość, nie tylko swoją, ale i widzą przyszłość swoich dzieci. Tu pracuje już trzecie pokolenie tak naprawdę, oby pracowało czwarte, piąte, oby firma dalej się rozwijała. I Orlen prowadzi bardzo mądrą politykę, jeżeli chodzi o spółki zależne. W 2015 roku część tych spółek zależnych był proces wręcz prywatyzacji sprzedaży. Dziś te spółki wręcz wzmacniamy, dziś te spółki budujemy, dziś te spółki stanowią siłę całego koncernu, ale również siłę gospodarki i dziś ci ludzie widzą swoją przyszłość i zdecydowanie łatwiej się im pracuje, widząc swoją przyszłość na dalsze pokolenia. Jeszcze raz, panie prezydencie, bardzo dziękuję. Jeszcze raz dziękuję państwu.
Panie prezesie, dziękuję bardzo. Panie prezydencie, panie prezesie, Anwil to inwestycje, ale to również działalność społeczna i przede wszystkim sponsoring sportowy. Zapraszam serdecznie pana Arkadiusza Lewandowskiego i pana prezesa klubu koszykówki Włocławek, który wręczy symboliczne koszulki Anwil Włocławek. To jest trzykrotny mistrz rzędu, mistrz Polski. Dla tego regionu zespół Anwil Włocławek to potęga. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, pan prezydent pewnie będzie jechał dalej, jak znam program. Serdecznie Państwu dziękujemy i do zobaczenia następnym razem.
Kinga do dzieła.